Więc wracamy do naszego Day of Meat, w którym byliśmy już o tyle. O tyle, ja tutaj złączyłem nawet palce, od przejścia pierwszego dnia. Jednakże zaskoczyło mnie coś, o czym nie byłem w ogóle przygotowany. Że boss, który miał, powiedzmy, dla mnie znaczyć koniec dnia, skończył dzień, ale jeszcze jest noc do przejścia. Nie ma czegoś takiego jak odpoczynek, więc musimy się skupić na tym, żeby przejść naszymi upgrade'ami, które wyglądają w ten sposób, do następnego poziomu. I teraz nie ulepszę po śmierci żadnej rzeczy, poczekam na to, żeby mi ten research. Regeneration upgrade. Uuu, będę mógł mieć regenerację życia. To jest ciekawe. 16 damage oczywiście ma, to jest coś koniecznego, nasze bomby to jest też coś koniecznego. I potrzebujemy w takim razie robić sobie większy damage. Coś, czego nie chciałem robić, albo wydawało mi się, że nie będzie konieczne robić jeszcze większego damage'u. Okazuje się, że jest czymś normalnym, czymś powiedzmy potrzebnym, bo przeciwnicy potem są jeszcze trudniejsi. Więc weźmiemy te pieniądze na nasz większy damage. Pyk. Pięknie, robimy większy damage. To się bronimy, 10. fala wchodzi, czyli nasz król i w tym momencie spowolni nasz czas. Czemu w tym momencie spowolniam nasz czas? Ponieważ czuję, że ja potrzebuję to zagrać jakoś troszeczkę powolniej, bezpieczniej, pewniej, bez żadnego takiego gwałtownego może ruchu. 140 nam się tutaj przyda, żeby mieć, będziemy mieli wtedy 66,4. Uwaga, przed nami są tylko robale. To ja sobie poradziłem, więc wierzę, że teraz też sobie poradzę. Teraz przyszły potwory, których wtedy nie ogarnęliśmy. Ile to ma życia? To ma 200 życia, 30 damage'u. To jest strasznie ciężkie do pokonania. I bomby na to nie działają! Are you serious? I tak powiedziałem, nie upgrade'uję tego. Teraz po prostu puszczymy falę. Poczekajcie, mam radius taki, zrobię tak. Życie na pewno potrzebuję. Zróbmy tylko bomby? Raz. Większy damage. One mają 200 życia, tak? Jeżeli dobrze pamiętam, bo już zapomniałem w sumie. 200 życia przy 30 damage'a? Czegoś tak? Więc ja potrzebuję szybko niszczyć. Niekoniecznie potrzebuję mieć dużo życia, żeby ona mi przyłożyła, tylko potrzebuję szybciej niszczyć. Więc jeżeli zrobię sobie życia jeszcze jeden upgrade, dosłownie tylko jeszcze jeden upgrade, mogę teraz wpełnić damage. Tak mi się przynajmniej wydaje. To jest co ja mówię, jaki w pełni damage. Ja nie będę miał zbytnio możliwości robienia pełni damage, bo się kończy tutaj rozgrywka. On musiałby wpaść w minę. Przez to wtedy nie bałbym się tego, że właśnie do mnie podejdą ci przeciwnicy.
Mówię, ale to co powiedziałem, mamy teraz możliwość zrobienia Crystal Upgrade, czyli zgaduję, że to chodzi o to, iż będzie przychodziło nam więcej hajsu, bo nie wierzę, że chodzi o coś innego. Zróbmy sobie tańsze w takim razie te życie. To się będzie coraz researchowało, więc na początku tego jeszcze nie odczujemy. Pomimo tego, że gra działa dwa razy szybciej, to sam research nie. To jest dość dziwne. Bomby, więcej bomb. Więcej bomb się nie opłaca, ponieważ potem widzieliśmy, co się wydarzyło. Wchodziliśmy sobie na etap, kiedy bomby w ogóle nawet nie atakowały przeciwników. Większy damage. Mamy 46 damage'u. Co się zresearchowało? 20 sekund, okej. Mam nadzieję, że to będzie dawało więcej albo szybciej, że to nie jest coś innego. Albo może nawet dwie rzeczy, więcej i szybciej. Tak coś mi jeszcze bardziej będzie pasowało. Większy damage. O, ja w ogóle życie sobie nie upgrade'owałem, tego nie zauważyłem. Zaczyna się. Nawet nie mogę zrobić większego damage, bo to widzieliście, ile tam hajsu potrzebowałem? Crystals. Czy ja muszę wydać pieniądze, żeby się kryształy szybciej robiły jeszcze? No to powiem wam, że to nie jest coś, na co w sumie czekałem. O! W trójkę się pojawiliście. W trójkę obok siebie. Super, dzięki, dzięki. A ja mam teraz discount upgrade, wszystko mnie tańsze. Myślę, że to może być dobre, bo to jest regeneracja życia. To jest opłacalne, jednorazowy upgrade, ale opłacalny. Psuje mi troszeczkę całą mechanikę, bo będę musiał troszeczkę inaczej wydać pieniądze, ale czemu by nie? Mogę dostawać więcej kryształów szybciej, co się bardzo opłaca. Ale nie wiem, czy nie jestem teraz na etapie, w którym potrzebuję na przykład wydawać więcej, dostawać więcej pieniędzy. Może to jest ten moment. Bo zobaczcie, ile te upgrade'y potem kosztują. Pamiętajcie, dalej walczymy tylko o to, żeby przejść pierwszy dzień i noc. A mamy zrobić takie trzy. Większy damage. Więcej życia. To się nie opłaca, żeby był większy zasięg. Tu jest potrzebny tylko damage. I ewentualnie życie właśnie, ale tego życia raczej już nie uzbieram.
Za każdym razem ktoś podchodzi i mnie atakuje, więc to jest niepojęte wręcz. Okej, laboratorium. Możemy sobie zrobić znowu upgrade czegoś. Było więcej kryształów. Albo tak jak powiedziałem, więcej hajsu co fale. Albo zacząć od większej ilości bomb. Może. Bo ja w sumie wydaję 40 golda na coś, co owszem się opłaca, ale też potem przestaje działać, więc jeśli zrobię to teraz, może to miałoby teraz zadziałać? Ile w ogóle mi hajs przychodzi za co rundę? 30, okej. 4 bomby nie robię, tak powiedziałem, latające jednostki nie opłaca się. Życie. Więcej hajs co fale. Zaraz będziemy lecieć z damage'em. Come on damage. 160 golda potrzebujemy na to. Pyk. Więcej hajs, więcej damage'u potrzebujemy. Ewentualnie więcej życia. Szkoda, że nie możemy jakoś ich spowolnić. Coś w tym stylu. To jest dalej nasz max. To jest strasznie ciężkie. Więcej hajsu. Jeszcze więcej hajsu. Ale z ręką na sercu przyznaję, to jest chyba najfajniejszy tower defense ostatnich czasów. Może w Kingdom Rush może dalej mam więcej frajdy, ale chodzi o to, w jaki sposób to jest stworzone. Niby taki idle, powiedzmy, że praktycznie nic nie klikamy i tak dalej, a jednak o wiele fajniej mi się w to gra. Niż na przykład próbowałem Bloom Defender zagrać. Chcieliście, żebym grał Bloom Defender, ja miałem tą gierkę zapisaną długiego czasu. Przeszedłem pierwszy level i to było takie, no fajnie przyszedłem, ale ja w ogóle nie czuję, że ja w to grałem. Tak jak jakaś nuda była. Właśnie, ja mogę teraz dać o wiele więcej hajsu na to, żeby mieć więcej hajsu co turę. Będę dostał go więcej jeszcze. Mogę zrobić sobie więcej damage'a i więcej życia. Może to jest klucz do sukcesu w takim razie. To może być klucz do sukcesu. Może niekoniecznie w momencie takim, jakim zareagowałem na to, ale... Dawaj. Okej, więcej życia.
Więcej życia, chociaż to nie będzie wystarczająco. Jak to podejdzie, to już jest takie okej, finito. Więcej kryształów. Więcej damage na start. To jest od razu, że robaki nie mogą ginąć, czyli mogę sobie na razie wydawać na to. Ponieważ do momentu przyjścia tych większych ilości przeciwników nie muszę się o to w ogóle martwić. Ostatni upgrade to jest to. Teraz daję już robić upgrade sobie życia. Bomb nie, dalej uważam, że to jest bezsensowne, ale większy damage. Damage. Explosive Radius, bo widzę, że już to nie działało, to jest ten też mój błąd. Życie. Więcej bomb nie potrzebujesz, chyba że nie wszedł znowu w bombę. Damage. Czemu tak często nie trafiasz? Zacznij częściej trafiać. 260 golda potrzebujemy. Padajemy teraz na 3 razy. Nie dostaję damage'a od nich. To jest bardzo ważne. Teraz ta trójka przyszła, której jeszcze ani razu nie pokonaliśmy. I jesteśmy na dobrej drodze, powiem wam tyle, jesteśmy na dobrej drodze. I ogólnie 12 fal chyba, czy 13 by pasowało, żeby cała noc i dzień minęła. Czyli gold jest odpowiedzią w takim razie? To. Czemu zrobiłem te dwie rzeczy? Ponieważ na to nie chcesz wydawać w takim razie. To, jeżeli będę upgrade'ował i kryształy pozwolą mi przejść potem dalej, będę miał więcej hajsu. Ogólnie teraz dopiero zastanowiłem się i dopiero skupiłem, czemu jest sklep na środku pustyni, gdzie jest troszeczkę lasu i kopalnia i to wszystko, co mamy na całej mapie. Nie wiem. Jeszcze raz robimy upgrade. Nie, jeszcze raz. Do 90 golda potrzebuję. Okej. A teraz zwiększamy sobie nasze życie. I damage. Pyk. Pyk. Jeszcze jeden damage daje nam możliwość obrony przed... Nawet przed nim! Let's go! Teraz, jak będą do nas dochodzić... Nie, znaczy nie dochodzą teraz do nas nietoperki, to jest ważne. Zrobię sobie w takim razie jeszcze radius, bo tak, jak będzie ta trójka szła, to może dostanie więcej ich damage'a. Kto wie.
Miejmy nadzieję. Widzicie? Większy damage. Okej. To są będą normalni przeciwnicy, tak? Trzeba więcej bomb w takim razie kupić. Okej! I see how it is! Więcej nietoperków mi wypuścicie, tak? Okej. To bym mógł poczekać, szczerze mówiąc. Mhm, tak zrobimy. Each way, więcej hajsu potrzebuję. Dawaj, dawaj, pieniądze, pieniądze, pieniądze potrzebujemy na nasze konto. Więcej kryształów niech będzie. Resource będzie szybciej wchodził. Pyk. Pyk, come on. Jeszcze raz tylko to robię. I teraz inwestujemy. Damage. Życie. Ja bym chciał bardziej w damage niż jeszcze wtedy. Mniej życia, więcej damage'u. Czy miałoby sens? Chyba nie. Chyba nie. Robimy sobie tak? No, nie ma sensu. A to było troszeczkę przesadzone w takim razie z mojej strony. I ta inwestycja bomby też była błędna. Okej. Jedną mogę inwestycję zrobić bomby. Z nadzieją, że będzie właśnie, że te potwory będą w to wchodzić. Może tak zadziała? Lepiej? Nie zadziałało lepiej, nie zadziałało lepiej, nie zadziałało lepiej. Szybszy, większy damage? I tańsze życie? Na start? Czyli do ilu mogę sobie w ogóle zaupgrade'ować ilość życia? Myśl, cwaniak. Znaczy ilość hajsu. Do 80 chyba jestem spokojny na początku. Więc jeszcze jedno mogę zrobić. I teraz już jest damage i zasięg. I życie. Jedną bombę więcej. Damage. Jeszcze większy damage. Radius większy. Więcej życia. Oczywiście nie wszedł bombę, bo czemu by nie? Większy zasięg wybuchów. Ale też potrzebuję większy damage od razu, więc robimy sobie pyk. Na 3 hitki całe spadają. A to nie jest tak złe, to nie jest tak złe jeszcze.
Minimalnie nam zabrakło. Minimalnie nam zabrakło, żeby mieć większy damage. Okej, idealnie w bombę wbiegłeś, to mi się podoba. 320 potrzebujemy. Wiem, że to jest dużo, ja wiem. Come on! To musi być może finałowy boss. To może wtedy kończy się noc. Może. Róbmy zasięg od razu na start tańszy. Tańszy przyrost hajsu jeszcze. Nie masz nic za 50? Kurczę, jak ja to rozwinąłem wszystko. Kryształy. One też muszą troszeczkę szybciej rosnąć, żebym zrobił w końcu ten regeneration. Do 80, tak jak powiedziałem, chociaż teraz mogę zrobić do 85, to mam więcej upgrade'ów podstawowych. Tak mi się wydaje. Tak. Bomby, żeby było ich więcej do obrony. Przed melasami. Więcej życia. Więcej hajsu do 90 w takim razie. Większy zasięg, większy damage. Czemu tak nagle wszyscy dochodzą? Co jest nie tak? Co jest nie tak? Skąd nagle wszyscy dochodzicie do mnie? 320 hajsu, okej. Może nieszczęśliwe bomby i dlatego po prostu. Jeszcze jeden damage potrzebuję, żeby zrobić ich, żeby umierali. To jest niesprawiedliwe. Niesprawiedliwe. Zobaczcie, nawet z lepszym upgrade'em. To jest lepszy upgrade. Jestem bliżej w teorii. Wręcz głupie. Wręcz głupie. Ja mam 200, czyli mogę robić ten regeneration upgrade. Potrzebowałbym poczekać 2 minuty, ale ja na to nie będę czekał. Ja potrzebuję zrobić szybciej więcej hajsu, więc zróbmy sobie teraz maszynkę do hajsu i do kryształów. To jest taktyka na maszynkę i kryształy. Znaczy na golda i kryształy. Przegram. To jest pewne, że przegram. Bo robię teraz to, co jest błędem totalnym. <coughs> Więcej życia. Więcej życia. Radiusa raz je zwiększam. A za 20 to jest akurat mało znaczące, szczerze mówiąc.
Macie bomby nas nie bronią. 79, dawaj. Okej, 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 okej. Potrzebujemy to tak, że dwa razy zupgrade'ować. Czyli jeżeli raz zupgrade'uję permanentnie, po prostu tego się nie opłaca zupgrade'ować w tym momencie. Bo i tak nie zrobimy więcej, żeby biło szybciej w te nietoperze. Mogę zrobić to jedynie na tego kolejnego bossa i liczyć, że tam będzie wystarczająco, żeby go zabić, ale... Ajajaj. Tutaj zginę już. Nie rozumiem tego, nie? To jest ciężkie, to jeszcze research trwa. Muszę być sobie dwa razy damage. I teraz mi się uda to zrobić chyba. Przetestujmy. Bo według moich teorii powinno teraz wystarczyć. Że będę mógł zrobić powyżej 100 damage'a, czyli będę mógł zrobić nietoperki na dwa hita. Dwa hity, przepraszam. Regeneration. Czyli leczę moje życie. O 5, pewnie na sekundę, coś w tym stylu. Chociaż na 5 na sekundę to byłoby strasznie dużo. Więc zobaczymy na ile. I zobacz, teraz mam 100 damage'a za 160. Czy to już powoduje, że nietopery padają na dwa hity? Boss też. Powinno być teraz spoko. Chyba. U mnie najgorzej będzie, jeżeli będę musiał robić za każdym razem te 2 dni. No w sensie, jeżeli raz przejdę, to już będzie łatwo, tak? Ale no jednak wciąż. Regeneration na wyższym poziomie nie potrzebuję, ja potrzebuję większy damage. Okej. I więcej życia, niech będzie więcej życia. Teraz fala 15, czyli zaraz powinien być ten boss, którego nazywam finałowym, który nie wiadomo, czy jest finałowym w ogóle. Lepsza regeneracja, jakbyśmy dostali damage. Okej. Więcej bomb. Idą, idą dwa. Idealnie w bombę wpadł. To dalej nie jest koniec dnia. <laughs> To dalej nie jest koniec dnia. Nie będzie więcej kryształów w takim razie. Niech się robią te kryształy na resource do odczytywania.
120 damage'u. Czemu to jeszcze nie bijesz? Bij to. To musi być koniec dnia! Let's go! Mamy koniec dnia! Zastanawiam się, czy będę wracał do drugiego dnia i pierwszej fali z takim upgrade'em, jaki tutaj miałem. Nie, raczej tak nie mogłoby być. Zobaczymy, jak daleko mogłem przejść w drugim dniu. To jest możliwe, że ja przyszedł dalej jeszcze, tak? Ale no to jest. Okej, nie było tematu. Jak mnie to szybko zniszczyło. Holy shit. Critical upgrade, czyli będę mógł pewnie krytyki robić, żeby był damage, ewentualnie discount upgrade. To na to będziemy zbierać, ale na to będziemy zbierać w kolejnym odcinku. No w sumie inaczej. Patrzcie, robię to tak. Tam gdzie zginę, tam zginę. Ale na tym momencie zakończymy, żeby mieć już pewność, że w następnym odcinku będziemy mogli ten research mieć. Na tym discouncie będzie wszystko taniej, nie wiadomo o ile. Zaczynamy to. Nie wiadomo o ile będzie wszystko tańsze, ale będzie tańsze, więc będzie nam też łatwiej wszystko upgrade'ować. Więc to było tyle. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że gierka wam się podoba tak samo jak mi. Ja się tym jaram strasznie. A sobie niech tak się trzyma. I widzimy się w kolejnym odcinku. Łapki w górę, komentarze, subskrypcje i wsparcie, jeżeli nie jesteście w stanie coś takiego zrobić. Ja znowu imprezowo się z wami. Zrobiły się dwa światła aktualnie. Poczekajcie. Białe, stroboskop. O! Ja wiem, że imprezowo żegnam. Siemanko, peace, yo!
Baby, I'm a bad boy. I might hurt you. I need a therapist and a perk too. I need cash flow. You fuck with fat hoes. I ain't got no drugs, I'm turning to an asshole.